Hej widzicie w kolejnym vlogu na tym kanale. Czemu ja to taką nie wiem? Czemu ja tyle energii miałam podczas tego przywitania? Jest to szalście dziwne. Hej kochani, widzicie w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzisiaj mamy dzień, obudziłyśmy się, mamy gości. W sensie teraz nikogo nie ma, to jestem sama, samotna. Tak wyjechali wszyscy na swoje roboty, co mają zrobić w Warszawie. Ja zaraz siadam do projektu, bo jutro siadam im i lecę do pracy. Mam jeszcze trochę filmów do ogarnięcia, więc, więc taka jest teraz moja rola. Właśnie zmontowałam i puściłam, jakby ustawiłam vloga dzisiejszego, którego widzicie dzisiaj, ale to jest wczoraj. Jakby musi... Nie wiem, mi się gubi te. Gubią mi się te dni vlogowe, bo czasami nagrywam jeden vlog po drugim. Czasami nagrywam, e, także jest, wiecie, vlog trwający trzy dni. Różnie. Różnie jak mnie natchnie, to nagram i tyle ile nagram materiały. Stwierdziłam, że skoczę teraz do śmieci wyrzucić, bo i tak mam to zrobić. Przy okazji lecę do paczkomatu, bo widzę, że paczuszka jakaś od mojej wicki przyszła, więc przydałoby się się ją. Przydałoby się się... Przydałoby się ją odebrać, żeby mi nie, nie wydłużyli terminu, bo też tak czasami mieliście, że, nie wiem, na przykład zapomnieliście jakąś paczkę, i później musieliście albo w środku nocy, albo nad ranem samym śmignąć, żeby Wam nie dopłacali. No, masakra. Ale to jest moja nie uwaga, dlatego teraz idziemy szybciej. Tylko nie mam jak Was włożyć, bo nie mam żadnej kieszeni, a chcę wziąć śmieci do rąk. No trudno, to Wam tego nie nagram, ale śmieci mam i idę po paczkę. Tam patruszka, żeby nie pokazywać nich Patruszka, ups. Powiem Wam, że nie taka lekka. Ciekawe, co tam jest, zaraz ją otworzymy. Powiem Wam, że jeżdżenie Bo jest dla mnie ostatnio coraz to bardziej stresujące, ponieważ nasze tu windy stają się coraz dziwniejsze albo mi się wydaje, albo ja mój słuch się jakoś magicznie poprawił i słyszę każde takie, wiecie, szurnięcie czy jakieś niedoskonałości w jeżdżeniu nimi. Mam naprawdę Ojej, przed chwilą jechałam z największą windą, ale też mi dziwnie było. Wcześniej do lewej już nie wsiądę, do lewej windy już nie wsiądę, dlatego że to jest taka, co ma tam napisy na, na tej stronie. Nie wsiądę, bo ona to dziwnie ostatnia jechała i jest wybrażona na nią i wolę poczekać na kolejną windę. No tam na razie jeździ najsprawniej. Okej, okay, otworzyłam właśnie paczkę i szczerze. Nie wiem, co o tym myśleć, nie chciałabym bardzo, żeby wydźwięk tego, co teraz powiem miało taki, że wybrzydzam, czy coś jest nie tak, ale słuchajcie, dostałam tutaj e, w paczuszce przepisy na, łe, przepisy, takie o, na karteczkach, na jakieś wege jedzonko, co jest e, przydatne i co jak najbardziej może być wykorzystane. Dostałam również dwie książki, o których nie wiem, co myśleć, bo dostałam książkę Wielki Bóg i, Wielki Bóg i ślad Śladami Wielkiego Lekarza. Nie wiem, czy jestem odbiorcą docelowym tych książek. W sensie, nie, jestem, nie wiem, czy jestem osobą, która do której te książki trafią. trafią nie wiem, czy po nie sięgnę, dlatego bardzo dziękuję. Jest to dla mnie bardzo, bardzo miłe, że w ogóle chcecie coś wysyłać, ale nie wiem, nie wiem co powiedzieć, bo wiem, nie chcę urazić, bo jest mi bardzo, bardzo miło. Bardzo, bardzo miło, ale. Nie wiem, czy te, te książki będą e, wykorzystane przeze mnie, więc jeśli ktoś z Was by chciał je przeczytać, to ja bardzo chętnie podam dalej po to, żeby się nie zmarnowały i żeby miały ewentualnie drugie, drugą życie u kogoś innego. A tak to bardzo, bardzo dziękuję za paczuszkę. Przesłam buziaczki. Mm. Coś dziwnego mnie naszło i przez ostatnią godzinę zamiast robić cokolwiek pożytecznego to uczyłam się jakiegoś głupiego trendu na TikToku. Jak ja nigdy nie uczę się trendów. Ja nie, ja, jak ja nie tańczę. Jak wszyscy, którzy mnie znają, to wiedzą, jaka jestem lewa na trendów. Ale coś mi... Coś mnie wzięło, więc dobrze, spociłam się, idę się umyć, idę umyć włosy przede wszystkim, e, nałożyć odżywkę, będę siedzieć i w tym czasie robić projekty. Tak, już w się zabiorę za te projekty. Dostałam od Piotrka dwie nowe figurki, zabieram się za nagrywanie i nie mogę się doczekać, będę będą piękne, będą piękne. Chłop zadymił całe mieszkanie normalnie, muszę siedzieć przy otwartym oknie i wdychać jakiekolwiek powietrze, bo całe mieszkanie mamy w dymie. Co na to powiesz? Ale to nie jest tak, bo generalnie um, my mamy dwie opcje pieczenia, jeżeli chodzi o piekarnik. Możemy piec od dołu, a można piec od góry. Pieczenie od dołu jest mocniejsze, ono jest do ciast właśnie, do jakichś takich wypieków. A Ty pie pieczesz ciasto? Nie, ja odgrzewam Czas sobie kebabika, tylko że problem jest taki, że żeby rozgrzać nasz piekarnik do 200 stopni, musiałem ustawić grzanie dolne. No nie wiem, które z nas ostatnio robiło zapiekanki, ale tam trochę spadło sera i ten ser po prostu się spalił do dymu. Nie ma oddychać na chacie, no. nic to nie da. A w ogóle drugi raz już tak zrobiliśmy. Drugi, żeby to było tylko drugi. Nie, masakra. Czy to jest kot czytający książkę? Czy to jest czytający książkę kotek? Ojejku! Nakładam sobie spf ale normalnie patrzę przez okno i co to ma być? Co to ma być za pogoda? Mi jest zimno! Mi jest zimno, mając uchylone... Właśnie mogę, teraz zamknę na chwilę. Ale mi jest zimno, mając uchylone okno. Gdzie jest nasze lato? O, co się stało? SPF nałożone, tutaj jeszcze go wytrę. Zaraz szykuję się do pracy. Wczoraj Olga z Amadim już pojechali do siebie do domu, byli do nas, u nas do jakoś wieczorka, jednak jest, jak jesteśmy razem to zamiast nagrywać lubimy bardziej ze sobą rozmawiać i być po prostu łup, w naszym towarzystwie i tak to wychodzi, że jednak mało się nagrywa przy sobie, ale nie to dlatego, że się ktoś wstydzi czy co, bo nie, nie, tylko dlatego, że... Może no, się nie chce, że się chce korzystać z tego, że się jest, w tym no towarzystwie jest. Idę teraz do pracy, idę teraz do pracy na dziarkę. Będę teraz wykonywać dziarkę z siatkarską i z... Czekajcie, jak to było? Oh, bo są Lakersi i ci drugi, trudzy. Ja tych drugich, ten co był Jordan w nich, to naby chyba. To to będę robić, jeszcze się dowiem, z zaraz się dowiem. Ale widzę, że muszę ubrać się naprawdę ciepło, w sensie zimno, w sensie bluzę. Albo kurtkę. Póki co jestem w tej bluzce, ale hmm, trzeba bluzę i długie, spodnie. Wczoraj w krótkiej koszulce, dzisiaj w takiej dresowej bluzie grubej. Bo Boże, Piotrek, jak wychodził reno do sklepu, to powiedział, że mam się ubrać ciepło, bo będzie mi zimno. Więc no, postarałam się ubrać ciepło, ale teraz żebyśmy, żeby nie było jednak mi za ciepło. Nie? Tu do pracy. I idziemy. Jestem ciekawa, czy ktoś w ogóle jest. Mam nadzieję, że tak, bo nie lubię być sama w studiu. Ale jestem bardzo, bardzo ciekawa. Nie, światło chyba jest całe szczęście. Dotarłam właśnie do studia. Ja jestem i tutaj widzę, że są już wlepki na konwent. Te nie są moje, to są czarka. Moich chyba jeszcze nie ma, bo ja niedawno dopiero wysłałam. Ale ładne, czekajcie, pokażę wam z drugiej strony. No, no, no. Że się postarał. Marek ma już rozstawione stanowisko, a ja sobie zajmę to. Tak? Ale muszę znaleźć jeszcze najpierw moją maszynkę, by upewnić się, czy nie jest rozładowana. <laughs> jeszcze ktoś dzwoni. Ale tak, gdzie ja tą maszynkę? Chyba, że jak zwykle, bardzo często widzę ją u Agata. Dobra, znalazłam. To teraz po prostu rozłożę. to Siedzę właśnie przy laptopie i muszę wydrukować ten wessorek, który mamy na dzisiaj. Leć tam, do przybywaj. Dobra, mamy to. Takie coś będziemy dzierać. Ja w ogóle w koszykówce nie siedzę, więc takie jakby... Tak, tematyka jest dla mnie dość dużym wyzwaniem. Stworzyłam projekt tak, żeby i się podobał klientce, która oczywiście będzie jego właścicielką, która jest zajawiona i w ogóle chce, i tak, żebym też wiedziała o co chodzi do początku, bo było ciężko. Ale bardzo lubię podejmować się różnym wyzwaniom, w szczególności, jeśli mogę, to zrobić. Wydrukowana klientka. Wychodzimy ze studia. Tak, ups. Hop, hop, hop. Jest, uuu, jaka ładna pogoda, ale nie tak ładna jak wczoraj. Nie no, żartowałam po skrótni, jest naprawdę zimne, jak się wychodzi. W sensie jestem ubrana tak, że jest mi okej. Okay. Naprawdę czuję się tak bardzo idealnie. Jednak mm, mm, mm. nie taką pogodę lubimy. Idziemy teraz prosto do Rossmana i Potruskawki i wracamy do domu. Tak, po drodze do Ci jeszcze zgarniemy, bo nie mamy papieru toaletowego i truskawek. A to straszny skandal jest. Wczoraj mieliśmy z Piotrem w ogóle dyskusję na temat mojego uzależnienia na punkcie truskawek, bo chyba, chyba zmieniło się to już uzależnienie. Piotrek mi to do dość dosadnie próbuje uświadomić, bo no Jery, ale ja mówię i tłumaczę. Dajcie znać, co tu myślicie, bo według mnie to truskawki są na chwilę. I jakby trzeba w nich korzystać w stu procentach. ich zaraz nie będzie. I nie będę jeść truskawek. No a teraz, póki i póki ja je tak uwielbiam, to ja chcę je jeść. No i to, że sobie zjem kilo, dwa, niekiedy trzy. Nie no, trzy chyba mi się jeszcze nie zdarzyło. Dziennie. Lubię po prostu, żeby w domu były truskawki. Bo wiem, że one uszczęśliwiają każdego domownika. I chcę, żeby wszyscy byli szczęśliwi Dobra, mamy dwa kilo truskawek, bo dzisiaj truskawki za dyszkę i papier toaletowy. Wzięłam dzisiaj taki, o. Słuchajcie, super, ale za truskawki, jak się cieszę. Okej, okay, ja wróciłam po pracy, miałam teraz misję sprzątnąć cukier, bo się okazało, że cały cukier, który był w takiej jeszcze, wiecie, tej kilogramowej torbę, torebce spadł i się rozsypał na całą kuchnię. O, widzę kolejne coś, co się rozsypało. Ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, muszę to wszystko sprzątać. Właśnie umyłam naczynkę, a zaraz będę sobie myć truskawki, żeby je wciobać. Patrzcie to, włączyłam właśnie YouTube'a i co się wyświetliło? Nowe waksy. A kto na nowych waksach? Patrzcie, jestem na miniaturce, jak miło! Ojej! Ale ale super, ale słodkie. Naprawdę możecie wbijać na odcinek. Ja tam robię za, sta za statystę, więc możecie mnie obserwować w tle. Albo je tak po prostu obejrzeć, bo jeszcze my jeszcze nie oglądaliśmy, ale szykuje się fajny odcinek. A ja siedzę i zajmuję się naprawdę bardzo, bardzo istotną robotą, a mianowicie... Mm, no... Wiecie, o co chodzi. Nie wiem, czy Wam już tu pokazywałam. Chyba nie. Chyba pokazywałam tylko na kanale Lego, że wzbogaciliśmy się o kolejne dwie minifigurki z tej serii. Już Wam pokazuję. z tej serii Disneya. Jest tak. Ciężko dostać, jery, jak wiecie, gdzie są w Warszawie najlepiej, to dawajcie nam cynka, proszę, bo chcemy zebrać całą kolekcję, a z tego, co wiemy, no to produkcja ich jest już w znacznie mniejszych sztukach, więc ich dostępność jest mniejsza. Ale tak, mamy tutaj Oswalda, mamy tutaj Kruelle, mamy tutaj Pocahontas i Ernesto de la Cruza, no patrzcie, a oni są cudni, czy to nie jest mistrzostwo świata? Teraz tak naprawdę siadamy i zabieramy się za montaż wszystkiego, bo jeszcze odcinek na, na kanał LEGO dzisiaj nie wszedł. Ja tak samo te vlogi muszę zmontować i kilka shortsów. Więc e, taki jest dzisiaj plan na kontynuację tego dnia. Piotrek jeszcze pojechał po jedzonko, bo chcemy sobie... Bo teraz w Żabce, czekajcie, to są takie dobre pizze i to takie... Mm, nie mówię o Succesylianie, mówię tutaj o tym, że jest taka pizza, co robi za neopolitańską? I co prawda jest ona szynką i pieczarkami, ale ja zdejmuję tę szynkę. Nie mam z tym problemu, żeby zdjąć i przełożyć. Jakby kiedyś miałam, teraz mam. Nie wiem, mam inne podejście. Moje podejście cały czas się zmienia do takich rzeczy. Jestem w stanie przed upieczeniem, jak ktoś zdejmie, to normalnie zjeść. E, I mm, Jezu, to ciasto jest tak pyszne, neopolitańskie takie, uuu Dobre jest i za 15 zł jest taka pizza naprawdę mm, rewelacja. Tak dobrej pizzy to ja dawno nie jadłam. i Dlatego bardzo, bardzo chcieliśmy ją dzisiaj. Uh -huh. To jest ta pizza. Dla tych, którzy jedzą mięsko, to naprawdę w 100% polecam. Dla tych, którzy nie jedzą, to jak to jesteście tak jest jestem mega, mega łatwo, okay. bo testowałem na poprzedniej, mega łatwo jest zdjąć ten kawałek szynki. A że to jest ta niby włoska kotto. ona jest gotowana, to nie ścieka, to tak, co powinno ściekać w można łatwo odjąć. Przepyszne, naprawdę rewelacja. Dobra, pierwszy raz w historii, pożegnam się na vlogu i powiem Wam, że koniec zamiast uciąć. Dajcie znać, czy wolicie takie ucinanie, czy pożegnanie. Dziękuję za dzisiejszy dzień, ja Wam właśnie wrzucam tego, tego vloga, dlatego łapcie, z jutrzejszego dnia też vlog będzie nagrywany. Dlatego widzimy się jutro, trzymajcie się.